By rozpocząć pracę z programem WPF Asystent w zakresie uchwały wieloletniej prognozy finansowej, należy zadbać o jego techniczne przygotowanie. Mówię o tym praktycznie w każdej ścieżce edukacyjnej czy playliście, którą dla Państwa przygotowujemy, aby zadbać o aktualizację programu. Co jakiś czas wypuszczamy aktualizacje, które wprowadzają do programu nowe rozwiązania, usprawnienia, służące przede wszystkim temu, by szybciej pracować z asystentem. Dlatego też, jeżeli w trakcie uruchamiania programu pojawia się okienko aktualizacji, bardzo proszę, abyście Państwo tę aktualizację pobrali i zainstalowali nową wersję asystenta. Drugą istotną kwestią techniczną z punktu widzenia pracy z programem jest zadbanie o połączenie WPF Asystenta z bazą Bestii. W większości z Państwa takie połączenie występuje, ale jeżeli ktoś takiego połączenia z bazą Bestii nie posiada, to w opisie do tego filmiku zamieścimy link do instrukcji, w jaki sposób wykonać to krok po kroku. Pod względem merytorycznym, aby przygotować uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej, powinniśmy zadbać o posiadanie w bazie Bestii dwóch podstawowych dokumentów. Pierwszym z nich będzie projekt wieloletniej prognozy finansowej wysłany do Regionalnej Izby Obrachunkowej lub ostatnia autopoprawka do projektu WPF, którą przesłaliście Państwo do RIO. To będzie dokument, który będzie stanowił podstawę przygotowania uchwały WPF. Kolejnym dokumentem będzie uchwała budżetowa. Ta uchwała może być zarówno w bazie Bestii, jak i może być to dokument XML. Chodzi nam o plan dochodów, wydatków i przychodów oraz rozchodów. Analogicznie może być to również projekt budżetu wraz z autopoprawkami. Nierzadko zdarza się tak, że w stosunku do projektu WPF wprowadzacie Państwo modyfikacje w uchwale WPF w zakresie przedsięwzięć. I jeżeli taka sytuacja będzie miała miejsce, to warto również zadbać o to, aby w bazie Bestii znalazła się robocza uchwała WPF z naniesionymi poprawkami dotyczącymi przedsięwzięć. Jeżeli w porównaniu do projektu WPF wprowadzaliście Państwo jakieś zmiany w zakresie dochodów ze sprzedaży mienia czy dotacji majątkowych, to również warto zweryfikować, jakie wartości mają docelowo trafić do uchwały WPF.
O tym, jakie dokładnie informacje i dokumenty będą nam potrzebne do pracy z kreatorem uchwały WPF, informuje nas okienko wprowadzające do kreatora. Po uruchomieniu programu WPF Asystent z widoku listy dokumentów przechodzimy do wstążki i wybieramy Kreator WPF. Następnie przechodzimy do kreatora uchwały WPF. Otwiera nam się okienko dialogowe umożliwiające wybór dwóch trybów pracy kreatora. Tryb automatyczny i tryb ręczny. Zaświetlając określony przycisk w okienku dialogowym, czy to kreator automatyczny, czy ręczny, zaświetla nam się lista dokumentów niezbędnych do pracy z programem. W przypadku trybu automatycznego program sam wybierze potrzebne dokumenty z bazy Bestii, natomiast w przypadku trybu ręcznego musimy zadbać o odpowiednie przygotowanie tych dokumentów.